Cześć wszystkim, z tej strony Kubik, zapraszam Was na kolejny odcinek najlepszych taktyk Majora w Berlinie. Tym razem zdecydowałem się na wariant Vitality kontra DreamEaters na mapie Inferno. Jest on bardzo ciekawy, bo zawodnicy Vitality, korzystając z tych granatów dymnych, są tak naprawdę w stanie zagrać kilka taktyk bez najmniejszego problemu. Dzięki oczywiście też od razu dla Marka, który zdecydował się podesłać tą akcję na mojego maila kontakt@kubikcs.pl, bo tak jak wspominałem w poprzednim odcinku, ale może ktoś nie oglądał, to również pozwolę sobie to wspomnieć. Ta seria jest stworzona wraz z widzami. Ja sam nie jestem w stanie obejrzeć wszystkich meczyków na Majorze, także jeżeli zobaczyliście jakąś naprawdę fajną akcję, która zasługuje na to, żeby tą taktykę kopiować, żeby tą taktykę wraz ze swoją drużyną również grać podczas oficjalnych spotkań, to prosiłbym oczywiście napisać o tej akcji albo w komentarzu, albo właśnie na tego maila, ewentualnie też na fanpage'u w prywatnej wiadomości. Będę Wam bardzo za to wdzięczny. Akurat jeżeli chodzi o tą taktykę, będą to powiedzmy, że w miarę standardowe granaty pod bombsite A, no ale jednak i przede wszystkim same granaty dymne wypadają dosyć płytko, bym powiedział, bo jak z reguły linia granatów wpada mniej więcej w to miejsce, tak Vitality troszkę dalej od dużego piachu, bliżej w stronę bombsite'u, rzuca te granaty dymne, plus jeszcze miejsce, z których i rzuca. Jest ono bardzo bezpieczne. No kiedy już drużyny decydowały się na bardziej taktyczne warianty, na nowym Inferno i decydowały się na tę linię, z reguły granaty dymne były rzucane z okolic środka. Zobaczcie, że prawie wszystkie smoki zostały rzucone z drugiego środka, co oznacza bezpieczeństwo. Wychyli się rywal, da jakąś informację, nie złapie was z granatem w ręku. Także tutaj plus dla Vitality za miejsce, z którego te granaty są rzucane i chyba za pierwszym razem zobaczymy sobie z lotu ptaka, jak w ogóle ta taktyka wygląda. Mówiłem tu o kilku wariantach, z których można skorzystać, rzucając te smoki. Tak akurat Vitality w tym meczu pokazało nam tylko albo aż dwa. Ja jeszcze w międzyczasie pokażę Wam kilka kolejnych, które moglibyście zastosować, bo uwierzcie mi, te granaty dymne dają Wam niesamowite pole do popisu. Tak, pierwsze granaty. Zobaczmy sobie może w tym miejscu będzie dobry widok, trzy granaty dymne rzucone w to miejsce i jeden na mały piach od Apex. I faktycznie już widzimy, że te granaty lecą, co ciekawe, przez to, że poleciał tu właśnie zapalający od jednego z rywali z tego miejsca w domek, ten granat dobrze eksplodował, bo tu jest luka, to zobaczymy za kilka rund. Tak, z tego co też widzimy, antyterrorysta zdecydował się na rzucenie smoka w BS, uznał, że jest to najlepszy wariant kontry tego wejścia i gdyby faktycznie było od daszku, coś mogłoby z tego wyjść. Także tak wyglądają granaty, a tak wygląda akcja w tym miejscu. Bo Vitality, tak jak wspominałem, za pierwszym razem zdecydowało się na obiegóweczkę. Także wyjazd od łącznika, szybkie złapanie snajpera, no tu Forester zepsuł, bo sam nie zdobył nawet jednego fraga, mając tak dobrą pozycję. Ciekawa kontra jeszcze od jednego z antyterrorystów, no ale właśnie, kluczową postacią pod bombsite'em A jest zawsze ten, który tworzy ogień krzyżowy. Czyli w tej sytuacji akurat NBK, który domyka to wszystko od domku A. I prosty przykład, tak żeby wam to wszystko zobrazować.
Takie same znaczenie ma osoba, która domyka akcję od domku A na Mirażu, kiedy wy atakujecie od łącznika, dacie sobie smoka dżungla, atakujecie, wtedy to jest no taki podręcznikowy wręcz ogień krzyżowy. Tak właśnie działa osoba w domku A na Inferno, tak samo działa osoba w domku A na mapie The Mirage. Tu też widzimy rozstawienie bardzo dobre, dwie osoby w BS-ie, NBK w dużym piachu, dorzucenie granatów i DreamEaters, które zrezygnowało już z dalszego odbijania. Także sama zagrywka naprawdę ciekawa i to jest oczywiście moment, w którym pokażę Wam z perspektywy każdego z graczy Vitality, jak należy rzucić granaty, aby taką samą zagrywkę nam zaprezentować. Może zaczniemy od Apexa, który wydaje się być głównym supportem w tej sytuacji. Jest to zawodnik, który stoi blisko banana. Ten już widzimy, że wyrzucił swojego Mołotowa, aby faktycznie w tym miejscu jakieś zamieszanie zrobić. I akurat jeżeli chodzi o tego zawodnika, zostanie rzucony przez niego granat, by nie powiedzieć, wpadający w podstawowe miejsce, bo będzie to akurat smok rzucony na mały piach także tutaj, ale z nietypowego, mam wrażenie, miejsca, bo z reguły się go rzuca tutaj. Jak ktoś nie zna, mogę na szybko pokazać po akcji Apexa, którą za moment jeszcze raz zaprezentuję, ale faktycznie wydaje mi się, że tego smoka wszyscy powinniście znać, którego się celuje na donicę. Tak, akurat tutaj Apex ma odpowiednik, rzucany z beczek, co z automatu już wpływa na to, że jednak te pozycje są takie bardziej defensywne, spokojniejsze i jest większa szansa na to, że rywal nie złapie nas z granatem w ręku. Także zobaczmy jeszcze raz na Apexa. Widzimy, w które miejsce już się wcelował, także między komin a daszek, mniej więcej w połowie. Tak to wygląda z mojej perspektywy. Do tego standardowo jumpscript, który wrzucę Wam w komentarze. Granat dymny za moment dorzucony, do tego szybkie wejście na beczkę. Wcelowanie się w róg tego daszku, aby rzucić flesza. Co ciekawe, zobaczcie na timing tego flesza. Apex go wyrzucił i no to jest spoko, kiedy koledzy są przygotowani na blisko. Tak, Apex, no właśnie, rzuca tego flesza, nikt z niego tak naprawdę nie skorzysta. Pytanie, czy to miało być stworzone zamieszanie, czy Apex się spieszył, bo się bał o plecy, czy może o tym zapomniał? Nie mam pojęcia. W każdym razie, ok, flesza rzucił. Trzeba ufać temu, że flash jest dokładny i zadaniem samego Apexa jest jeszcze przytrzymanie pleców. Wydaje mi się, że kiedy wasz rywal nie gra aż tak agresywnie jak DreamEaters, ta jedna osoba bardzo fajnie by zagrała, gdyby była bliżej daszku, czyli jedna osoba bliżej daszku, NBK od domku i trzy osoby od łącznika. Taka standardowa obiegóweczka. No ale Apex akurat zajął się plecami, tutaj też za dobrze mu to nie wyszło, gdyż wychylił się dosyć agresywnie, sam już został namierzony, do tego no, idealny flash dorzucony przez zawodników CT. Mimo to Apex, no właśnie, ciągle może walczyć, ale to wydaje mi się, że zbyt mocne wychylenie. Co ciekawe, dwójka rywali, którzy mają pistolet maszynowy, Apex jest z AK.
On ten pojedynek przegrywa, no ale dwóch rywali bardzo mocno obił, z tego co widzimy zadał im grubo ponad 100 obrażeń i faktycznie to też na pewno sprzyjało temu, że koledzy tą rundę wygrali, no bo jednak brakowało tej mocy podczas tego odbijania. Także taka rola osoby powiedzmy, że spokojniejszej w drużynie, która ma stać z tyłu z granatami, to powinna sobie wziąć taką rolę Apexa i potem ewentualnie kryć plecy albo domykać to po czasie od daszku. Teraz może czas na rolę NBK, który jest osobą domykającą to wszystko od domku A i zobaczy na pierwszy z tych smoków, który będzie właśnie tworzył linię. Co do miejsca, z którego NBK rzuca tego smoka, no pierwsza rzecz charakterystyczna to są na pewno te takie miejsca, gdzie jest poczwórna śruba, także tutaj raczej bym się sugerował, że musicie podejść jeden na lewo od właśnie tych czterech śrub powiedzmy i zjechać sobie w miejsce, gdzie faktycznie jest ta linia pomiędzy powiedzmy, że tą wylewką a chodnikiem. Tak to chyba powinniśmy nazwać, to już trzeba operować fachowym słownictwem, no ale ważne byście, wiecie, to trzeba obrazowo sobie wszystko ogarnąć, także widzicie, w którym miejscu stoi NBK i wiecie za moment, gdzie to trzeba celować. Co ciekawe, sporo granatów dymnych, szczególnie te dwa z tego miejsca, potem celuje się bardzo łatwo, bo na róg antenki. Także zobaczcie, że NBK faktycznie jest już w tym miejscu przygotowany. Za moment, czyli na minutę 25 z tego co widziałem, wyrzuci granat dymny i faktycznie smoki poleciały. Ten sobie domyka to wszystko od domku. Akurat jeżeli chodzi o smoke NBK-a, to jest ten pierwszy, ten rzucony na blisko. Jeżeli będzie wam wychodziła luka, to się nie martwcie, za moment wam pokażę akcję i faktycznie ta luka też się tutaj pojawiała. Także NBK jak teraz rzucił tej luki nie było, bo wpadł w zapalający. Sam oczywiście domknął też akcję od domku A, to już widzieliśmy na ekranie. Także jeszcze raz potem zdobyta eliminacja, co ciekawe NBK nie zeskoczył na dół, tylko cały czas stał na górze, na balkonie, zdobył tego fraga i no na pewno też dzięki temu udało się tą rundę wygrać. Także rola NBK-a prosta, osoby domykającej akcję od domku A i to jest chyba też teraz moment, żeby przyłączyć się na RPK-a, który grał właśnie niedaleko NBK-a. Akurat ten zawodnik jeszcze na pierwsze tempo wspomógł Apexa w okolicach banana. Wychodzi na to, że on swojego mołotowa nie potrzebuje, także RPK dorzuca pierwszego mołotowa, po czasie Apex drugiego. A akurat jeżeli chodzi o pozycję RPK-a, zobaczmy, w którym miejscu stawia się ten zawodnik. I znowu, wydaje się, że bardzo podobna sytuacja akurat jeżeli chodzi o te cztery śruby, także akurat RPK przytula się do murku, widzi te cztery śruby, powiedzmy, że idzie minimalnie o jeden do prawej i na dół, także on tutaj również swoje miejsce ma przygotowane i Standardowo rzucony smoke w okolice antenki. To jest plan RPK-a. Jego granat dymny to jest ten, który akurat wpada na wyjście z domku. On się odbija tutaj dwukrotnie od daszku. To Wam też mogę akurat pokazać. To jest smoke RPK-a. Ten tutaj się odbija od domku, spada i faktycznie potem wraz z kolegami wyjeżdża w okolicy środka. W tej sytuacji akurat wygrał rundę. Też swoją akcją ten zawodnik, że akurat mówiłem o tym, że NBK wygrał rundę i faktycznie RPK i NBK to były kluczowe postacie tej rundy. Dobry wjazd od łącznika, zdobyte dwa fragi, też dobre domknięcie. Zobaczmy, że sam zawodnik się nie podpala, tylko czeka na NBK. To byłby błąd, gdyby wyszedł pierwszy. NBK ma dużo lepszą pozycję, ten ją wykorzystał i na spokojnie tą rundę udało się wygrać. Przed nami został tylko Alex, który również ze swoich granatów korzysta, także za moment zobaczymy, co tutaj dokładnie dorzucił Alex, aby tą zagrywkę stworzyć. Akurat w przypadku tego smoka będzie troszkę na odwrót, bo jak RPK i NBK przede wszystkim muszą koncentrować się na tym, żeby dobrze znaleźć miejsce na podłodze, a potem wystarczy tylko wcelować w antenkę, tak tutaj sama pozycja Alexa jest dosyć prosta, bo zobaczcie, że jemu tak naprawdę wystarczy tylko przytulić się do murku, ale potem samo wcelowanie się jest dużo, dużo trudniejsze. Zaraz Wam pokażę, jak ja to mniej więcej widzę i jak ja bym tego smoka rzucał. Wy oczywiście możecie po swojemu dojść do tego, jak ten granat dymny ma być rzucany. Z tego, co mi się zdaje, przede wszystkim trzeba zobaczyć, jak wygląda tutaj ta kreska, pojechać do góry i wydaje mi się, że to się w miarę sobą łączy. Tak potem wydaje mi się, że po prostu Alex ma dojechać do lampy. Tutaj pojechał trochę wyżej. Tak, zobaczmy bez przybliżenia, bo wiadomo, że na przybliżeniu to zupełnie inaczej widać. Tak bez przybliżenia mam wrażenie, że to jest po prostu pojechanie po tej kresce i minimalnie wyżej, między końcówkę tej lampy a <laughs> tym kablem. No, tak jak widzicie, nazwać to naprawdę nie jest łatwo. No ale faktycznie Alex jest już wcelowany. Zobaczcie, gdzie granat dymny Alexa ma wpaść. Jego akurat smoke jest ten najgłębszy, który łączy się akurat ze smokiem NBK-a, tworząc linię w dużym piachu. Także smoke Alexa to jest ten, który leci w to miejsce. Tu jeszcze na blisko zobaczmy może, jak wygląda sytuacja z flashem, bo akurat zawodnicy wybiegający z drugiego środka po prostu odbitego z biegu rzucili sobie o ścianę i potem bardzo prosto wyszli. No zobaczcie, to jest podstawowy flash, jeżeli chodzi o samo wyjście, aby tylko oślepić daszek i dołączyć do kolegów. Tutaj Alex akurat wyszedł jako pierwszy, także on ma tą samą rolę co RPK i zajęło na sam koniec, który żadnego smoka nie rzucił. To jest chyba ta opcja, aby zaprezentować nam różne kombinacje. O tym może za chwilę, o moich kombinacjach, bo jeszcze pokażę Wam jedną kombinację ze strony Vitality. Tu nie będę jeszcze raz pokazywał tych samych granatów, bo tak jak mówię, lecą dokładnie te same, ale zobaczycie, w jaki sposób zawodnicy Vitality zaatakowali w tej kolejnej rundzie.
Tak naprawdę jedyną zmianą w tej zagrywce, akurat jeżeli chodzi o granaty, to będzie ZywOo, który w poprzedniej taktyce nawet nie rzucał smoke'a. Tym razem będzie to granat dymny rzucony sobie na przejście, czy też niektórzy nazywają go na łącznik, chociaż dla mnie na łącznik to jest ten smoke, ale na przejście, tak? Na blisko. Można tego smoke'a rzucić bardzo prosto z tego miejsca. ZywOo akurat rzuca go z góry i cały czas na bieżąco kontroluje, czy nikt nie skraca domku. Jak chcecie takiego smoke'a jak ZywOo, ja wam go oczywiście pokażę. Zastopuję demo w odpowiednim momencie, żebyście zobaczyli, gdzie będzie wcelowany zawodnik Vitality, aby tego smoke'a rzucić celnie, bez luki. Za moment powinno to nastąpić, bo to już chyba ten moment, żeby właśnie zacząć atakować. Akurat jeżeli chodzi o wcelowanie, mam nadzieję, że wcześniej zauważyliście, że sam ZywOo po prostu miał na dół celownik, gdzie są takie wystające właśnie z balkonu słupki, nazwijmy to. Tak, ZywOo celuje sobie w skrajny prawy listek w jego górną część. Prosty granat dymny, bez żadnego kucania, bez żadnego movementu, bez żadnych jumpscriptów. Zwykły, prosty smoke na wyjście. Do tego NBK, który upewniałem się już wcześniej, rzuca idealnie w to samo miejsce smoka. I zobaczcie, wcześniej był zapalający, który to zgasił, teraz zapalającego nie ma. To jest luka, nie mam pojęcia, jak do tego doszło, bo to naprawdę ta luka jest spora. Plus oczywiście taki, że zawodnicy Vitality operują fleszami, co jest oczywiście najważniejsze. Ale jednak problem jest taki, że trzeba jak najszybciej przedostać się do tej prawej strony do bombsite'u, żeby zaatakować i faktycznie o tym zawodnicy Vitality myśleli. Także panowie, którzy akurat zajmowali kontrolę dużego piachu, zdobyli tylko jednego fraga na RPK-u i Alex, najważniejszy zawodnik, on sam wyszedł sobie przez swojego smoka na łącznik, domykając bibliotekę, zdobywając dwa fragi. Także to jest kombinacja numer 2 od Vitality, czyli wcześniej obiegówka od łącznika, teraz wyjście proste od daszku, od standardu i faktycznie to też wyszło. Z dodatkowych kombinacji mogę Wam polecić to, żebyście odpuszczali sobie tego smoka RPK-a, czyli tego na wyjście domkiem i dawali go na przykład do fejków. Z tego można dać na przykład, nie wiem, granaty na A, wejście proste na B. Z tego można by było na początku, nie wiem, granaty na B 2 na przykład, czyli ten smoke od ZywOo RPK-a dać sobie na fejka na B, do tego oni mołotowy, a reszta daje sobie linię smoka za BS i wtedy musicie kontrolować sobie łącznik bardziej mołotowym i flashem, aniżeli samym smokiem, bo wiadomo, że kolejnego smoka nie ma. Jest to kosztowna zagrywka, jeżeli chodzi o granaty dymne. Tych kombinacji możecie zrobić dużo więcej, nawet jakiegoś dual fake'a spokojnie bylibyście w stanie zrobić. Na przykład dajecie sobie 3 smoki na początku na A, 2 granaty dymne do dużego piachu, jeden za BS i ci, co rzucali granaty, zostają sobie jeden bliżej domku i dwóch na środku, ale się chowa, żeby tutaj nie stali, nie czekali. Potem dwie osoby na B, na przykład RPK i ZywOo, rzucają sobie granaty na B na 30 sekundę.
Na przykład ta taktyka na 50, tu na 30 sekundę i dosłownie 7-8 sekund po, kiedy już tu antyterroryści będą rotowali, wy wyjeżdżacie sobie domek plus środek. Prawie że bez niczego, może po jednym flashu, także nawet dual fake jesteście w stanie z tej zagrywki zrobić, korzystając ciągle z tych samych granatów. I to jest właśnie moc tej taktyki, to jest właśnie moc tych granatów, dlatego tak bardzo chciałem wam to zaprezentować. Dajcie znać, czy wam się filmik podobał. Mam nadzieję, że tak. I że zobaczymy się w tych kolejnych, bo oczywiście jeszcze wiele ciekawych akcji przygotować dla nas zawodnicy podczas tego Majora, a ja będę starał się wychwycić ich jak najwięcej, oczywiście z waszą pomocą, także pamiętajcie, by aktywnie uczestniczyć również w nagrywaniu tej serii, żeby podsyłać pomysły, która kolejna akcja powinna pojawić się właśnie w filmiku na YouTubie. Jeszcze raz wam dziękuję i do zobaczenia w kolejnych filmach.